Dzisiaj wszystko to, co robi mój mąż, czyli bezy, ale także makaron, który będzie nadziewany tym mięskiem mielonym. Później to zaleję dużą ilością beszamelu, posypię serem i będę zapiekać. I tak to wygląda. Zaraz te wszystkie rurki sobie przesunę w prawo, żeby te dwie, które mi się nie zmieściły, jeszcze jednak tutaj wpadły i były równo przykryte sosem. I to już ostatni etap, bezy upieczone. Tutaj sobie na grubych oczkach tarki starłam czekoladę, migdały naszykowane, orzeszki pokroiłam. Teraz będę ubijać śmietanę 30 i jak ona już będzie ubita na sztywno, to wtedy dodam cały serek mascarpone.